Witamy w Evil T V Extra.
No co, minęły nam już dwa tygodnie od premiery Days Gone. Jak myślisz, bo tutaj recenzenci troszeczkę pojechali po całości na, na premierę gry. Ja teraz tak w nią gram, to ci powiem, no jeszcze nie skończyłem, ale gram i ci powiem, że ja się kompletnie z tymi recenzjami nie zgadzam.
E, słuchaj, powiem Ci tak, na liczniku mam około trzydziestu godzin już tej gry. E, zupełnie, ja nie rozumiem w ogóle recenzentów tej gry, zresztą nie tylko ja. Na forach tematycznych pojawia się ogromne oburzenie na temat e, oceny tej gry, bo ta gra jest po prostu świetna. Ja nie wiem, oczywiście znajdują się w niej jakieś tam błędy typu bugi, glitche, mm, one zostaną pewnie wyeliminowane w patchach, ale e, pamiętam jak w poprzednich odcinkach, w głównym e, odcinku o Days Gone e, wspominaliśmy, co byśmy chcieli zobaczyć, że nam przypomina ta gra The Walking Dead. Tak, potwierdzam to po raz kolejny, ta gra przypomina The Walking Dead e, i to bardzo.
I to bardzo.
E, dodatkowo The Last of Us. Ta gra mnie pochłonęła, powiem Ci szczerze.
No ja ci powiem, że ja też się...
I tak jak rozmawialiśmy, pamiętasz, na temat e, tej płotki i e, z Wiedźmina, a, a motoru.
No motor to tutaj, powiem ci, jest bajka dla mnie.
E, jest świetny motor. E, no teraz, teraz widzimy menu, no, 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 no to wiadomo.
Ja teraz dopiero w tą grę troszkę zacząłem grać, no ty tutaj już masz, jak mówiłeś, trzydzieści godzin na liczniku. Bardzo mi się podoba świat, bardzo mi się podoba bohater, co wspominałem, no The Walking Dead, jak się patrzy. Dla mnie to w ogóle mogliby tą grę nazwać The Walking Dead.
Tak, właśnie chyba zyskałaby jeszcze większą popularność, no ale i tak zyskała. Ile milionów sprzedaży sprzedało się? Bardzo dużo.
No jest na pierwszych miejscach, tam nawet w Wielkiej Brytanii ostatnie doniesienia mówią.
Czyli jednak, czy jednak to, to czego oczekiwałem, recenzenci nie, przy, nie, nie stłamsili tej gry i bardzo dobrze, bo tytuł naprawdę jest mocny.
Znaczy ja w ogóle nie rozumiem zarzutów w stylu, bo, bo ktoś powie, że to Ubi Game, no ale przepraszam, na przykład Horizon Zero Dawn miało to samo i grało się świetnie, to jest dla mnie analogiczna sytuacja.
Ale dobrze, dobrze. Słuchaj, byłem nastawiony na to, że to jest Ubi Game. Troszeczkę się zdziwiłem, bo o ile faktycznie są jakieś obozy do oczyszczania z przeciwników, tak one są fabularnie prowadzone, a nie tak totalnie z dupy, że e, trafiasz na obóz, wycinasz go bez żadnego wątku fabularnego. No tak nie jest, tak? I to mi się, to mi się naprawdę spodobało. E, natomiast tak, e, grafika, no byłem w szoku, naprawdę.
No bo ja ci powiem, że jestem pod wrażeniem, bo
Wyda- wydawało mi się na trailera, że ta gra wygląda gorzej.
oczywiście gramy na P S cztery Pro, nie wiem jak ta gra wygląda na amatorskich modelach, ale nie ma chyba różnic, tutaj dużo daje H D R i wyższa rozdzielczość, natomiast jeżeli chodzi...
No ale myślę, że aż tak bardzo się nie różni. Słuchajcie, jest właśnie oświetlenie bardzo ładne, a szczegółowość.
Tak.
Słuchaj, był taki motyw śnieg, pada śnieg, e, na odzieniu oczywiście Deacona widać to w czasie, że...
I w czasie rzeczywistym pokrywa się powierzchnia śniegiem, to jest w ogóle jakiś ewenement.
Dokładnie. Słuchajcie, no to jest ewenement na, na tej generacji, e, bo w Horizon to ten śnieg był. Tutaj jest sucho. Obracamy się, śnieżek pada, pokrywa samochód, pokrywa Deacona, siadamy na motor, ślizgamy się. No, no jest naprawdę...
Także świat jest tutaj y, absolutnie top, y, porównywać go można z najlepszym chyba tutaj teraz liderem, czyli Red Dead Redemption dwa, więc tutaj Days Gone w ogóle dla mnie to tak samo.
Świat jest odwzorowany świetny, top.
Jazda motorem, no i te freakersy, strategiczne bardzo rozwiązanie. No raz mnie tam trzystu goniło, ciebie ile goniło najwięcej?
No tam jest, <laughs> ja nie, ja nie liczę tych fickersów, ale, ale jest po prostu, są, nie, rozstawiam pułapki, e, uzbrajam się, bo zawsze, zawsze trzeba się przygotować do takiej hordy, nie tylko w ilość apteczek, które możemy sobie stworzyć, ale również w bronie pełny, pełny bak motoru, gdzieś odłożony motor e, zaparkowany troszeczkę dalej, żeby był przy przygotowaniu, bo jeżeli faktycznie nie dasz sobie rady z hordą, to nie uciekniesz przed nimi e, z buta.
Ale jak ich rozwalasz? Normalnie taktycznie, czy...
Musisz wsiąść na motor i po prostu uciec. Po prostu musisz dać sobie, dać sobie troszeczkę...
Czekaj, bo mnie tutaj... Bo mnie tutaj ganiają.
Dobra, pauza, dobra, pa, pauza, pauza. Ja wiem, że się oderwać od gry nie możesz, ale teraz już Nemesis, skup się na naszym odcinku. <laughs> Już dość grania. Teraz przechodzimy do dalszej części naszych, naszych opinii o grze. Recenzje są po prostu, no bo w ogóle ta laska z GameSpotu, tak? Bo to GameSpot był. No bo jej się nie podoba seksistowski e, sposób życia Deacona.
Nie, taki jakby y, y, właśnie taki wymowny, brudny charakter jakby postaci. No przecież o to chodzi, tak?
No tak, stworzyliby jakiegoś Kena, który, Kena, który chodzi e, z maczetą i zabija Freakersy.
Gang motocyklowy. No bo wiesz, takie czepianie się o jakąś tam poprawność polityczną w takich produkcjach, które opowiadają o zagładzie, apokalipsie, to dla mnie jest chore. To...
Ale, ale to w ogóle jest nieistotne, dlaczego w ogóle ludzie się czepiają tego rzeczy. Skoro autor miał na myśli stworzenie e, takiego skurwiela, to niech on takim skurwielem będzie. Tak samo stworzony Negan, tak samo w ogóle stworzony świat e, w Walking Dead. Nikt się nie będzie bawił w poprawność polityczną. Oczywiście są pewne wartości, których się jakby nie przekracza, są pewne tematy tabu, typu dzieci na przykład, tak?
A tam mamy traszki. Mi się to też podoba.
E, w Days Gone oczywiście występują, e, występuje zmutowana młodzież, bardzo fajna, e, zresztą fajnie zrobili.
I to powiem Ci, że tego tematu dawno nikt nie podjął.
Dawno tematu nikt nie podjął. Czasami otwierasz bagażnik, gdzie szukamy na przykład jakichś elementów i po prostu wyskakuje ci traszka. Bardzo fajny, bardzo fajny motyw.
Na razie jestem, mam grania trzy godziny i jestem zachwycony. No nie mogę tak naprawdę za dużo powiedzieć o całej historii, fabule. Jak byś ocenił fabułę i historię i tutaj narrację w grze?
Fabuła, fabuła w grze rozwija się dosyć wolno i to widać. Natomiast nawiąza- nawiązywanie relacji między głównymi postaciami, bo głównych bohaterów jest jakby trzech. Jest Deacon, jest Boozer i Sara, czyli główne postaci tego dramatu. Bo to jest jakby dramat jednej postaci, Deacona, tak, który mm, próbuje swoją... Bo on, on jest generalnie dobrą postacią. Generalnie pomimo tego swojego usposobienia, dokładnie.
To jest taki jakby twardziel z dobrym sercem, taki coś motyw, coś jak Daryl Dixon z The Walking Dead, kojarzy ci się?
Tak.
No mi się on strasznie z nim kojarzy.
No tak.
Jeszcze jak dostałem tą kuszę, później mówię, nie no Walking Dead. W ogóle wiesz co mi się podoba? Jak tam kroczyłem sobie tym Deaconem i tam w tle te świrusy chodziły, no to jest tak fajnie zrobiony klimat The Walking Dead do serialu, że tutaj nie wierzę, że tutaj twórcy Bend Studio, że oni nie oglądali tego i się nie wzorowali na tym.
Nie, no jak nie, na sto procent. Tutaj nie ma, no nie ma nawet dwóch zdań, żeby tego.
To widać, że fani Walking Dead musieli to robić. To tylko chyba zabrakło, nie wiem, licencji, to ta gra mogłaby się Walking Dead nazywać.
No oczywiście. Dobra, wracając do, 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 do tematu. Fabuła. Mm, fabuła rozwija się dosyć powoli, co też czytałem opinię, że niektórych to drażni i gra się przez to troszeczkę nudzi. Nie powiedziałbym. Jest to sandbox, który ma troszeczkę na początku pokazać nam tych swoich jakby atutów, czyli Skurowanie zwierząt, crafting broni, amunicji, zdobywanie respektu w obozach, bo to jest bardzo ważne. Na początku mamy dwa obozy. Jeden przypomina dosyć Aleksandrię z The Walking Dead, kolejny raz nawiązując. Musimy zdobywać respekt. Wykonujemy dzięki temu misję, sprzedajemy uszy rojaków, czyli, czyli freakersów, czyli zdobywamy po prostu taki fame na danym obozie, który pozwala nam na udoskonalanie, na przechodzenie na wyższy level e, zaufania, gdzie możemy przez to kupować nowszy sprzęt do motoru dla siebie.
Czyli mamy coś takiego, im więcej freakersy załatwisz, tym większym kozakiem jesteś tam w oczach ludzi. Jest tam jakiś system reputacji i system craftingu.
Znaczy nie, no to mówię, to jest system, e, to, to, to się opiera na systemie zaufania i e, jakby zabójstwa rojaków e, dają ci jedną, jed, jedną, mm, jedną odnogę tego zaufania.
Mhm.
Reszta to jest wykonywanie zadań pobocznych, które zresztą są fenomenalne. Może nie jest na razie ich tak dużo, jak, jakbym się spodziewał, ale są one ciągnięte jakby przez dłuższy czas gry.
To ja ci powiem coś właśnie, co mi się w tej grze podoba i to samo podobało mi się w Horizon.
I... Ale to e, rozmawiamy o fabule dalej, czy zmieniasz temat? Bo...
Yy, o fabule, bo ty mówisz o fabule.
No.
To mi się właśnie podoba, że tych zadań nie ma aż tak dużo, ale jeżeli mamy jakieś zadanie poboczne, to ono ma swoją historię i też fabułę oddzielną.
No tak, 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 temat fabuły. Mhm. No właśnie, no.
Trochę jak w Wiedźminie trzy, trochę też jak w Horizon Zero Dawn.
Dokładnie. Tak.
Więc lepiej trochę mniej tych zadań, ale żeby one były ciekawsze, a nie nawalenie miliona znaczników, jak na przykład w Asasynach niektórych.
I dłuższy. Mhm.
I powtarzalne do bólu zadania, czy w najbardziej chyba powtarzalnej grze tego typu, jaką ja w ogóle w życiu grałem, to był Mad Max. Ja bałem się też, że Days Gone pójdzie w te ślady. Na szczęście tak nie jest. Mad Max miał dobry gameplay, był fajną grą, ale był za bardzo powtarzalny. Dobrze, że tutaj tego nie ma.
Bardzo dobrze. E, znaczniki pojawiają się, takie znaki zapytania, podjeżdżamy, coś tam się wydarzyło. Najczęściej są to takie krótkie sekwencje, gdzie na przykład para schowała się do jaskini, walcząc z wilkami e, i odnajdujemy ich, po prostu ich... E,
Czy takie kontekstowe jakby sytuacje są, też zdarzają się.
tak, amunicję tam znajdziemy, jakieś dodatkowe bronie. Broni jest dosyć spory arsenał. Możemy plus dodawać do nich tłumiki, możemy tworzyć pułapki, co przydaje się też na wieczystych, tak, tak, tak zwanych świrusów, ludzi, którzy upodobali sobie e, kult, wyznają kult, tak, okaleczają się i okaleczają również tych, których porwali.
Są tacy kultyści, tak? Oni wyznają kult tych świrów, tak.
E, jest taka jedna e, fabularna misja, trochę mi to kojarzy się poboczną, ale jest to fabularna, gdzie Deacon odbija taką dziewczynę z tego obozu wieczystych. No po prostu jak dostaje rage'a, to po prostu jest dosyć ciekawa misja.
Tak, Deacon...
Także na razie, na razie mnie ta gra nie nudzi, no.
Deacon to w ogóle jest bardzo fajny bohater, bo to widać, że to jest koleś po przejściach, koleś, który coś stracił, ale jednak mimo wszystko jakby próbuje odnaleźć siebie w tym świecie i to widać w tej grze.
Tak, tylko że w tej grze też zauważyłem, że po dziesięciu godzinach on w tym świecie jest obeznany, on się nie boi freakersów, on jest, on jest już w tym temacie obeznany. On tylko wspomnieniami wraca do, do swojej żony.
Czyli to jest jak...
Natomiast no, nie chcę spoilerować, a sam też nie widziałem jeszcze zakończenia, bo dalej w tą grę gram i oby jak najdłużej, ale coś mi się wydaje, że będzie niezły twist fabularny z jego żoną, co już troszeczkę pokaza- pokazano na początku praktycznie gry po pięciu godzinach.
Ja dopiero zacząłem i mega. Czyli, de, czyli jakby Tutaj ten Deacon jest trochę jak Rick Grimes, który też przechodzi tą transformację z takiego jakby prawi, prawego człowieka.
Nie, znaczy nie, nie, nie.
No,
Nie, nie odniosłem takiego wrażenia, że przechodzi. On nie jest taki, jaki jest.
on już jest w tym świecie.
Tak, a, a to, co jest pokazywane, jakby to jest z przeszłości, ale on już tą transformację jakby przeszedł na początku gry, a później już on, on wykonuje po prostu zadania. On jest takim człowiekiem od zadań. Natomiast w tych zadaniach okazuje się, że pokazuje jakby jego moralność, tak? Jego wybory. Przecież z tym buzerem cały czas, to są jakby już bracia, można powiedzieć. Pomagają sobie nawzajem. Widać, że oni chcą uciec stamtąd, a jednocześnie Deacon chce się dowiedzieć, co tak naprawdę stało się. On jest skupiony tylko na jednym. On jest skupiony na Sarze, swojej żonie. On nie może zapomnieć o tym, że ona umarła, co jest pokazane praktycznie na samym początku gry.
Czyli jakby nie chciałby w to uwierzyć, nie chce w to wierzyć, nie?
Tak, on wierzy w to, że ona jest jeszcze, ona jest, ona żyje. I to jest jego jakby główną motywacją w tej grze. Także e, mówię, gra fabularnie, bo kończymy temat fabuły, podoba mi się. Jest to fabularnie jak na razie, tak? Wiem, że ludzie skończyli tą grę już, e, platyna zajmuje około pięćdziesiąt godzin, też się na nią e, e, szykuję. E, na razie mam trzydzieści, no zobaczymy. Teraz już powinno troszeczkę pójść, jakby troszeczkę fabuła szybciej. Jak na razie jest dla mnie co najmniej dziewięć na dziesięć gierka. Gdyby jeszcze troszeczkę po, e, poprawili framerate, e, troszeczkę e, spaczowali ją.
A tam pracuję nad tym, bo tam łatki się pojawiają chyba regularnie.
Tak, e, bo to jest jakby główną bolączką tej gry. Reszta jak najbardziej mi się podoba. Owszem, jest to czas, czasem zrzynka z innych gier, ale ona ma swój, swoją duszę.
Ale ja uważam...
Czego się obawiałem, powiem Ci szczerze.
Aha.
Obawiałem się, że ta gra nie będzie miała swojej duszy, tylko że Bend Studio e, skopiuje dane pomysły i będzie zwykłą wydmuszką.
Będzie wydmuszką po prostu, tak? Myślałeś.
Nie, ona ma swoją duszę.
Ale okazuje się, że jednak, że jednak właśnie ma ten klimacik, że mimo tego, że mamy ten system gier z Ubisoftu, to dla mnie te, te zarzuty w, w taką stronę są trochę dziwne, bo po prostu wystarczy wiedzieć, jak wykorzystać sprawdzone rozwiązania. Pokazuje to Days Gone, jak to zrobić. I tyle.
Tak, i nadać, nadać jakby swój tor, swój rytm gry.
Bo to rozgrywka jest bardzo dobra, ten motor porusza się nim fajnie, mówię, walka z clickersami, jak tam pięćset cię goni do trzystu, w zależności od jakby rzeźby terenu, bo to też jest bardzo ważne. Ja wiesz, ja na razie tylko chodziłem po lasach, a ty tam pewnie już zwiedziłeś większość obszarów. Jak te tereny się różnią mniej więcej w grze?
E, tereny są... Mm, znaczy głównie to są tereny takie zalesione, plus jakieś tam miasteczka, bo są takie miasteczka, pojawiają się dosyć małe, ale są. E, lub stacje Nero tak zwane, bo stacje badawcze, czyli takie laboratoria mobilne, e, gdzie masz wymyślić sobie, jak do niego się dostać. Kiedy się do niego dostaniesz, możesz upgrade'ować trzy rzeczy: albo kondycję, zdrowie, albo skupienie.
Mhm.
W ogóle drzewka rozwoju postaci również się pojawiły. Dostajemy punkty umiejętności, rozwijamy swoją postać niczym w grze, w serii Far Cry. Także no to no, bardzo mi się ta gra podoba.
Czyli gameplay jest spoko, fabuła jest bardzo fajna, świat wykreowano naprawdę dobrze.
Przede wszystkim świat. Świat.
Pierwsze nasze wrażenia, tutaj już, tutaj już grałeś troszkę więcej, to już powoli możesz się zbliżać też do oceny końcowej, to tam czekamy, aż skończysz grę. Ale póki co jesteśmy Days Gone podekscytowani, cieszy nas, że takie gry jeszcze wychodzą, bo dawno nie było gry z perspektywy trzeciej osoby W klimacie takiego sandboxowego zombie.
Póki co, póki co nie rozumiem recenzentów, e, czy po prostu...
Tego nie ma co rozumieć. Moim zdaniem to jakby też potwierdza, że ta dzisiejsza rzetelność dziennikarska jest moim zdaniem no tak mało warta już. Od kilku lat zauważyłem takie zjawiska.
Tak, dlatego częściej się wchodzi na fora i słucha ludzi, graczy, którzy e, w grach siedzą od dawna i skupiają się głównie na grach, a nie na tym, czy ktoś im hajs sypnie na okładkę, e, czy coś w tym stylu.
Ludzi, takich jak my po prostu. Wiesz, nie, mów, nie mówimy oczywiście, że działa to tak w każdym przypadku każdego recenzenta, ale wiemy, że są, no, pojawiały się w branży już nie, nieraz, nieraz sytuacje, że wydawcy jakby nam, wiadomo, promują ci coś, dostajesz jakieś tam preskity od nich, dostajesz jakieś tam przepustki, no to tak głupio będzie ci później wystawić grze sześć, nie?
No ale to są właśnie tak zwane kwiatki i, to, i tu widzi, widać... Ale zdarzają się takie oceny. Pamiętam, że historia pokazuje, że czasami jakiś tam serwis recenzencki, przyjmijmy, wystawiał grze ocenę najniższą po to tylko, żeby o nim mówiono, czyli nadano im jakby reklamę. Tak samo jak my byśmy na przykład Evil T V rozmawiali e, cały czas, albo negowali jakąś grę, albo ją wywyższali za, aż, aż za bardzo. I byśmy sobie zrobili reklamę na kanał po prostu, że e, mamy wszystko w dupie i tego.
A,
Ale to nie jest rzetelność.
a my nie prosimy się ani o żadne suby, ani o nic.
Ale to, ale to nie jest rzetelność. Słuchaj, ale to nie jest rzetelność, to nie jest... E, po, po co taka dyskusja wtedy by była? To bez sensu. Mm, dobra, wracając.
Mówimy, mówimy wam, jak jest Days Gone. Gra jest po prostu świetna.
Mówimy wam, jak my to czujemy, jak my to widzimy. E, polecamy tą grę.